Morza i oceany stanowią blisko siedemdziesiąt procent powierzchni naszego globu. Z pewnością warto poznać i zbadać ten podwodny świat, w którym czeka na nas tak wiele niespodzianek. Ciekawe życie mieszkańców ukrytych pod wodą raf koralowych, ławice małych rybek, które mienią się setkami kolorów. Te ciekawskie stworzenia często towarzyszą płetwonurkom w zwiedzaniu morskich głębin lub odważnie bronią dostępu do ukrytych szczelin i niewielkich jaskiń, które stały się ich domem. Zachowania tych maleńkich rybek mogą być naprawdę zabawne i bardzo absorbujące. Tym bardziej, że pod wodą wszystkie obrazy i dźwięki docierają do naszych zmysłów lekko zniekształcone. Każdy powinien zobaczyć to na własne oczy, a z pewnością nie zapomni tej przygody do końca życia. Pokażemy, jak odpowiednio przygotować się do bezpiecznego nurkowania, w którym mogą uczestniczyć nawet dzieci. Zobaczycie, jak ciśnienie wody wpływa na płetwonurka. Pomożemy Wam wybrać najlepszy sprzęt do nurkowania. Każdy nurek powinien indywidualnie dobierać sobie maskę, rurkę i płetwy, czyli tak zwane A B C. Pokażemy, jak najlepiej zabezpieczyć maskę przed zaparowaniem, jak odpowiednio przygotować zakupiony sprzęt, zanim zejdziemy pod wodę. Pokażemy podstawowe ćwiczenia, które można z łatwością wykonać w basenie. Dowiecie się, co to jest pas balastowy. Przekonacie się, jak ważna jest technika pływania w płetwach. Poznacie obowiązujące na całym świecie znaki nurkowe, które mają zastosowanie w wielu różnych sytuacjach, na powierzchni wody i w trakcie zanurzenia. W ten sposób będziecie mogli swobodnie kontaktować się pod wodą i sygnalizować ewentualne niebezpieczeństwa. Zajęcia w basenie są najlepszym wstępem do nurkowania. Ćwiczenia wykonane pod okiem instruktora będziecie mogli z łatwością powtórzyć w jeziorze lub w morzu. Prawidłowo wykonane skoki do wody i wejście z brzegu nie będą już dla Was żadną trudnością.
Urozmaicone gry i zabawy pod wodą pomogą pokonać lęk przed zanurzeniem. Można do nich wykorzystać obręcze, zwykłą łyżeczkę i piłeczki ping-pongowe dostępne w sklepach. Zobaczycie, jak prawidłowo zakładać i obsługiwać kamizelki wypornościowe niezbędne podczas nurkowania. Te wszystkie zasady przedstawimy w prosty i przystępny sposób. Sami przekonacie się, jakie to łatwe. Zachowując zasady bezpiecznego zejścia pod wodę, można rozkoszować się zwiedzaniem rafy koralowej, która aż tętni życiem. Tylko uważny obserwator dostrzeże wszystkie gatunki kolorowych ryb ukrytych w morskiej toni. Nie trzeba wcale głęboko nurkować, aby zachwycić się bajkowością tego podwodnego świata.